Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie widz w komentarzu, jak skomentować w języku codziennym. Na przykład coś się nam nie udało i mówimy: wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie. Więc uwaga, w języku angielskim mamy aż trzy wersje. I przede wszystkim trzeba uważać na czas, bo zauważcie, że my mamy, najpierw zaczynamy czasem przeszłym wiedziałem, a potem jest kontynuacja czasem przyszłym, że tak będzie. Czyli my w języku polskim nie mamy problemu z mieszaniem czasu przeszłego z przyszłym w jednym zdaniu. W języku angielskim to jest wykluczone. Tak? To jest zasada następstwa czasu, czyli zaczynasz przeszłym, musisz ciągnąć przeszłym. Czyli nie będzie w przyszłym, że coś tam will, że będzie, tylko po prostu to trzeba cofnąć na przeszły. I teraz pierwsza wersja to oni nie mówią, że wiedziałem, tylko widziałem to, coś takiego. Widziałem, przewidziałem może. Czyli I saw that, to właśnie to coś, coming. I saw that coming. Wersja numer 2 to rzeczywiście czasownik wiedzieć, czyli know. W czasie przeszłym wiedziałem, czyli I knew. Tylko właśnie cofamy czas, czyli I knew that was coming. I knew that was coming. I wersja numer 3 to I knew that was going to happen. Tak? Czyli jakby dosłownie czasownik stać się. Wiedziałem, że tak się stanie, coś takiego. Tylko właśnie nie w przyszłym, tylko znowu cofam na przeszły. I knew that was going to happen. Ok, przenosimy się przed ekran. Ok, moi drodzy, czyli jeszcze raz te trzy wersje. Wersja numer 1, I saw that coming. Widziałem to nadchodzące. Tutaj jest ing od ące. Natomiast tu mamy normalny czas. That was coming, tak? Tylko właśnie cofnięty na czas przeszły. Czyli I knew that was coming. I wersja numer 3, I knew that was going to happen, tak? Czyli coś się stanie. Struktura be going to, tak jakby zamierzać, że coś zamierza się stać. No i w czasie przeszłym, bo też cofamy that was going to happen. No dobrze, moi drodzy, to teraz te trzy wersje z ust native speakerów. Najpierw wersję I knew that was coming.
Mamy tutaj panią, malarkę i ona mówi, że czasami artysta, malarz jest niezadowolony ze swojego obrazu i po prostu najlepiej go zamalować i jeszcze raz coś namalować. No i miała tutaj obraz z jakąś tam krową, no i ona go w tym momencie już zamalowała na biało i jeszcze raz wykorzysta to płótno. A jakiś inny pan to skomentował, że niektórym widzom się to nie spodobało, to znaczy tamten obraz był ładny i mogła wykorzystać jakiś inny obraz, a nie akurat ten. No i ona to skomentowała: I knew that was coming. Wiedziałam, że tak będzie. Czyli wiedziałam, że jakiś widz powie, że po co ona tę krowę zamalowała. Posłuchajcie.
On the canvas.
There were lots of people who felt like you could have painted over some other canvas.
No, czyli właśnie jakiś tam John skomentował: There were lots of people who felt like you could have painted over some other canvas, tak? Czyli było sporo ludzi, którzy jakby czuli, że mogłaś pomalować, czyli mamy modal do wyciągania wniosków w przeszłości could plus have plus trzecia forma lub ed. Robiliśmy na ten temat filmik, podlinkuję wam. Także mogłaś jakby zamalować inne płótno, some other canvas, nie akurat to, czyli tę krowę. No i ona właśnie mówi, no wiedziałam, że tak będzie.
I know. I knew that was coming.
Tak, wiem, wiedziałam, że tak będzie. I know, I knew that was coming. Jeszcze raz.
To get it to spread nicely on the canvas.
There were lots of people who felt like you could have painted over some other canvas.
I know. I knew that was coming.
No i kolejny filmik z tym samym zwrotem, czyli I knew that was coming. Wiedziałem, że tak będzie. Pan tutaj kończy nagrywać filmik, gdzieś tam jest zima i podczas mówienia do kamery dostał śnieżką. No i powiedział, wiedziałem, że tak będzie, czyli jakby przeczuwał, że zaraz dostanie śnieżką od jakiejś tam osoby na planie filmowym. Zobaczcie.
Photography. So keep those cameras rolling and click by clicking. I knew that was coming.
Jeszcze raz.
Photography. So keep those cameras rolling and click by clicking. I knew that was coming.
No i kolejny przykład, tym razem będziemy mieć wersję I saw that coming, czyli wiedziałem, że tak będzie. Pan tutaj mówił, że przed wyborami w Stanach Zjednoczonych, jak wygrał Donald Trump, on przewidział, że Donald Trump wygra. No i ludzie właśnie potem i nagrał na ten temat filmik, że na pewno wygra Donald Trump. No i potem właśnie ludzie pytali, skąd wiedział, że tak będzie, tak? Czyli a lot of people have asked me how I saw that coming. Jak to przewidziałem? Skąd wiedziałem, że tak będzie? Posłuchajcie.
That I've ever done on this channel. And since then, a lot of people have asked how I saw that coming. So
Jeszcze raz.
I've ever done on this channel. And since then, a lot of people have asked how I saw that coming. So
I kolejny filmik i znowu będziemy mieć I saw that coming. Wiedziałem, że tak będzie. Mamy tu jakiś program kulinarny. Trzy panie gotowały, natomiast ten pan ocenia te potrawy, nie wiedząc, czyje one są, która z tych pań je przygotowała. No i jedna z tych rzeczy na talerzu mu posmakowała, natomiast jedna rzecz nie. No i on to skomentował, mówiąc:
Me.
I really like that. I really like what's going on.
no i także jedna rzecz mu się nie spodobała, natomiast druga rzecz, I'm not so sure about this thing. Czyli nie jestem pewien co do tej rzeczy, tak? Coś mu się nie podoba. Jeszcze raz.
I really like that. I really like what's going on. I'm not so sure about this thing.
No, czyli ta rzecz, jakiś tutaj sos czy coś mu nie spodobała się. No i ta pani mówi, no wiedziałam, że tak będzie, czyli jakby przeczuła, że ta potrawa mu się nie spodoba, nie posmakuje.
I saw that coming.
No i mówi, I saw that coming. Jeszcze raz.
To have a good time. Really likes to enjoy life. Doesn't take it too seriously.
I think that's me.
I really like that. I really like what's going on. I'm not so sure about this thing.
I saw that coming.
I kolejny przykład, tym razem mamy wersję I knew that was going to happen, yet I still flinched. Chociaż ona chyba powiedziała tutaj na odwrót, napisy są źle. Ona powiedziała yet still I flinched. Mimo wszystko się wzdrygnęłam. Natomiast I knew that was going to happen, jakby przewidziała, wiedziałam, że tak będzie, że tu będzie jakiś problem z tym oprogramowaniem. Ona tu tworzy jakiś tam program, posłuchajcie.
For the fatal fourth call. I knew that was going to happen.
Tak, mieliśmy tu jakiś dźwięk, jakiś error, jakiś błąd. No i ona skomentowała, no, wiedziałam, że tak będzie, ale mimo wszystko się wzdrygnęłam. Jeszcze raz.
And brace yourself for the fatal fourth call. I knew that was going to happen, yet still I flinched.
I ostatni przykład na dziś. I knew that was going to happen. Wiedziałem, że tak się stanie, mówi Donald Trump, komentując jego działania odnośnie łapania przestępców, że obiecał, że ich będzie wyłapywał. No i właśnie wiedziałem, że tak będzie, że właśnie odniesiemy sukces, że będziemy łapać przestępców.
And problems, and we're getting them out.
No i tu mówi, we are getting them out, wyciągamy ich, łapiemy ich.
And that's what I said I would do.
And that's what I said I would do. I to jest właśnie to, co ja powiedziałem, że zrobię. Zobaczcie, znowu czas przeszły, czyli tu nie ma przyszłego I will do. Musimy cofnąć czas, bo znowu jesteśmy w przeszłym. Czyli that's what I said I would do.
I'm just doing what I said I would do when we won by a very, very large electoral college vote. And I knew that was going to happen.
No i właśnie wiedziałem, że tak będzie. I knew that was going to happen.
I knew this is what people were wanting.
No bo wiedziałem, że właśnie tego ludzie oczekują. I knew this is what people were wanting. No i zobaczcie, tak w ogóle użył czasownika chcieć, want, którego my uczymy, że nie występuje w formie ciągłej, a oni naprawdę tak mówią. Jednak wam tak mówić nie wolno. I jeszcze raz całość.
And we're getting them out. And that's what I said I would do. I'm just doing what I said I would do when we won by a very, very large electoral college vote. And I knew that was going to happen. I knew this is what people were wanting.
Dzięki, trzymajcie się.